Ja, patrzący jak lekarz wystawia mi L cztery na dwa tygodnie. Siedzę nad wodą i myślę o tobie. Czujnik parkowania wersja niskobudżetowa. Kiedy ogolisz nogi i wiesz, że wyglądasz jak milion dolarów. Nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie. Sprzedawcy na bazarze, kiedy zobaczą cię po przymiarce. Kiedy przesadzisz z ilością alkoholu w drinku. Jak się nazywało to zaburzenie, co się ma dwie osobowości, rozdwojenie jaźni, dziękuję. Dzięki Bogu nadal mam rozmiar M. Kiedy przygotowujesz się mentalnie do śmierci na wojnie, a twoja dziewczyna pyta cię, kim jest Monika. Gdy blondynka pije i zaczyna myśleć, jak do cholery to możliwe, że ja mam trzy siostry, a mój brat ma cztery. Podnieś deskę, a teraz krzycz. Różnice poglądów. Mogłaś mi nie mówić, na kogo głosowałaś. Będę go ignorować cały dzień, niech wie, że jestem zła, cóż za miły, cichy dzień. Kiedy w klubie zapalają światło. Ja, zastanawiająca się, dlaczego w domu jest taki bałagan, skoro jedyne co w nim robię, to leżę. Dobra, idę spać chyba, muszę jeszcze poczytać rano, K C, K C, w sensie kodeks cywilny. Kiedy wracasz do pracy, po dwutygodniowym urlopie, jak to włączyć? Czy posiada pani doświadczenie w handlu? Ja. Food Truck Festival, to będzie siedemdziesiąt złotych ziomeczku. Wczoraj ugotowałam makaron z sosem, zostało mi trochę makaronu, dlatego dziś ugotowałam nowy sos. Oczywiście zostało za dużo i jutro ugotuję makaron. Czy to się kruca kiedyś skończy, gdy jesteś zła na niego? Ale on nie wie, że jesteś zła, bo powiedziałaś mu, że nie jesteś zła. Porozmawiajmy o biznesie i inwestycjach. Co możesz otworzyć za pieniądze, które w tym momencie posiadasz? Okno. Zbiera pan punkty. Nie dziękuję. Powód, dlaczego te zabawki są istotne dla dzieci. Ktoś, a ty nie miałeś na sobie tej koszulki tydzień temu, ja. Dwie przyczyny moich problemów. Niepotrzebnie przemilczałem sprawę, niepotrzebnie się odezwałem. P O V. Najgorszy widok, gdy chcesz przeprowadzić swój szpiegowski rytuał po znajomych, których nie obserwujesz. Kiedy ktoś mi mówi, żebym się uspokoiła i zrelaksowała, Kiedy losowo zmierzyłeś sobie temperaturę bez powodu, kiedy czujesz się jakbyś umierał i zmierzysz sobie temperaturę, brzuch mnie boli, to dlatego, że masz pusty żołądek, to już wiem czemu, ciągle boli cię głowa, też miewacie nagłą chęć naprawienia swojego życia w środku nocy, tak, do rana przechodzi. Ziemniak, którego obrała mama, ziemniak, którego obrałem ja. Przepraszam, która godzina, Sari, mam już chłopaka, mógłby mi pan pomóc przejść przez jezdnię? Sari, mam już babcię. Przepis na udany poniedziałek w trzech krokach. Wstań, dociągnij do lunchu, zacznij spotkanie na Zoomie od czy mnie słychać. Udawaj, że nie słychać. Ważne jest czasem wyjść z domu, żeby przypomnieć sobie czemu z niego nie wychodzisz. Podręcznik, sprawdzian. Ludzie dziękujący mi za wpuszczenie ich do ruchu, ja nie mogący wrzucić jedynki w moim gruzie. Parmezan. Miliony ludzi co rano budzą się z tą myślą, a może by tak nie iść. Nie dzisiaj, mam ketchup. Mógłbyś się do mnie odezwać, trwa cisza wyborcza. Teraz nie mogę. Każdy Polak w takiej sytuacji użyje tych samych słów. Czmychnął mi aui autobus i cóż ja teraz pocznę, gdyż do pracy śpieszno mi. Czy forma Honolulu jest poprawna? Nie wiem, ale nie lepiej powiedzieć, chodź spać. Ja przynoszę, a ona wyrzuca, ja przynoszę, a ona wyrzuca. Czasami zaczynam już wierzyć, że ona tego patyka w ogóle nie chce. Myślisz, że uda ci się mnie nastraszyć? Przepraszam, ale w tej chwili to pan straszy mnie, gdy w końcu masz czas dla siebie, ale nie wiesz jak go wykorzystać, więc tak sobie siedzisz i go marnujesz. P O V, gdy zjesz mięsko i zostawisz ziemniaczki. No i nie podobasz mi się, gdy tłumaczysz bestii, jak kupiłaś wszystkie lakiery w promocji i w dodatku z darmową dostawą, kiedy rano czytasz wiadomości wysłane po pijaku i sieniary, kiedy baristę przygotowuje aromatyczną pumpkin spice latte. Anka, czemu nie idziesz na wybory, odkąd ciebie wybrałam, mam uraz do wyborów. Kiedy wracasz z urlopu i wszędzie są ludzie. Tabletka przeciwbólowa w moim organizmie, zastanawiająca się, od którego bólu ma zacząć. Kiedy pytają mnie jak po pierwszym dniu w pracy po urlopie. Kiedy jesteś już w łóżku, ale zapomniałeś zgasić światło. Grzeje głowę, grzeje stopy, grzeje ręce, grzeje duszę i serce.